Okej, może podejdźmy teraz pogadać z tym jegomościem, bo siedzi sam. Zobaczymy, co nam powie.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Hmm. A to dobra.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Wow. Okej, chyba wie, o co chodzi.
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Dobry koleś, też tak chcę.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Szklany człowiek nawet mi się podoba.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
O. I ona zwie.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Dobre. Czy warto mieć takiego mistrza Jaskra, który opisze twoje historię i wszyscy będą o tobie wiedzieć? Nieźle. Takim mistrzem Jaskrem w tym momencie jest chyba właśnie Sapkowski, który stworzył tego całego Wiedźmina. Dzięki czemu mamy tak wspaniałą grę.
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Eee, nie wiem, czy tu chodzi o miłość, czy nie, ale dajmy, że tak.
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
No to...
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Okej. No to już coś wiemy. Wiemy mniej więcej, gdzie jest, gdzie szukać Yennefer. To się tam za chwilę udamy, ale najpierw pogadajmy z tymi jegomościami.
Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Czekaj, trzeba Ziemia nie kręci się wokół Słońca?
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii.
<laughs> Dobra, zwyczajnie.
Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny?
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
No, chyba że uczeni z... z czekaj, architekci z Akademii, tak? Chyba że jakiś gość z waszej akademii stworzy broń, która skruszy wasze mury, no to wtedy będziecie mieć przechlapane.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie, jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
E, no, wiedza można też zdobywać siedząc przy książkach, yy, czy nie tylko, więc no, tutaj bym się z gościem nie zgodził.
Wracaj między te księgi, póki jeszcze możesz. Wojna to nie zabawa. Tu nie będzie rad wydziałowych, errat i innych habilitacji. Zabije cię pierwszy żołnierz, którego spotkasz.
Niby czemu? Jestem cywilem, bezstronnym.
Buty.
Co?
Zarżnie cię dla butów.
No, dokładnie. Spodobają mu się buty, to go zabiję. Okej, zobaczmy to.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie, mnie interesują fakty, nie klechdy.
A to akurat mógł być fakt.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Okej, możemy tutaj zagrać w tego gwinta, co kupiłem tą jedną kartę i chętnie bym się nauczył tej gry.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Miał tłumaczyć, a nie dawać do przeczytania, no dobra. Gwint to starożytna krasnoludzka gra karciana, odzwierciedlająca starcie dwóch armii. Gracze pełnią rolę generałów, a karty stanowią ich siły zbrojne. Spoko, taka trochę strategia. To mi się podoba. Albo ten Hearthstone. To też fajnie. E, zaczynam, tak? Na początku dobierasz dziesięć kart. E, muszą ci one wystarczyć do końca rozgrywki. Co, dziesięć kart ma mi wystarczyć do końca rozgrywki, a gdzie pozostała reszta? Okej. Okay. E, siły jednostek. To jest karta jednostki, liczba w lewym górnym rogu. Dobra, to jest, wskazuje siłę, czyli jeden. Um. Aha, dobra. Tutaj oznaczony jest typ jednostki, no, no wiadomo, są typy bliskiego starcia, dalekiego starcia i oblężnicze. Tak, są jacyś pikinierzy na przykład bliskiego starcia. Um, są łucznicy, czyli dalekie starcie, są katapulty. Okej. Magowie to są dalekiego starcia. Mają specjalne zdolności, no tak wiadomo, na przykład leczenie czy coś. Jeden do siły wszystkich jednostek umieszczonych w tym samym rzędzie. A, okej. Karty pogody należą do kart specjalnych, czy można rzucić jakieś zamrożenie. Aha, obniżają siłę wszystkich kart danego typu na polu bitwy, włączając twoje własne. Czyli zima daje, obniża walkę na miecze. To nie wiem, jest zamieć czy coś tego typu chyba. Albo mgła. Mgła nocy obniża zasięgowe, a deszcz obniża katapulty. A deszcz, to chyba deszcz jest.
Wybierz kartę, którą chcesz wymienić. Na początku każdej rozgrywki możesz wybrać maksymalnie dwie karty, które chcesz wymienić na inne. Aha, okej. Czyli pole bitwy. Tu znajdują się pole bitwy. Dobra, to jest twoja strefa, tam jest przeciwnika. Jedną kartę. Dowódca, wiadomo. Aha, specjalna zdolność tylko raz podczas bitwy. Wciśnij Enter, by wybrać kartę z ręki. Enter, by umieścić na polu bitwy. Twój ruch. Czyli muszę wybrać jedną kartę i ją umieścić. No dobra, umieśćmy kogoś walczącego w zwarciu, może nie mocnego. Kliknijmy Enter. Nic się nie dzieje? Aha, bo w taki sposób, dobra. Trzymam jeden, zero, zero. Wskazuje siłę jednostek, dobra. Rundę wygrywa gracz, który e, sumę, mm, suma sił kart pod koniec rundy jest najwyższa. No dobra, ciekawe ile tur, e, runda trwa. Podczas swojej kolejki możesz spasować, przytrzymując spację. Kiedy spasujesz, nie możesz zagrać już żadnej karty w danej rundzie. <laughs> Możesz spasować, gdy jesteś przekonany, że wygrasz daną partię lub wówczas, gdy chcesz dać wygrać przeciwnikowi, zachować swoje karty na następną rundę. No to może być dobra taktyka czasami poddać się spasować na początku. On wyłoży trzy karty, na przykład straci, a ja potem będę miał więcej. E, runda się kończy, gracze porównują wówczas sumaryczną siłę jednostek i wyłaniane jest zwycięzca. Wszystkie karty z pola bitwy zostają wtedy odrzucone, a suma sił jednostek obu graczy przyjmuje ponownie wartość zero. Dobra, mniej więcej już znam zasady. On wystawił łucznika jako dwa. Um, Ja wystawię łucznika jako cztery. Ruch przeciwnika, zobaczmy co zrobi. Wojaka jako cztery. Ja mam wojaka jako pięć. Czy już mam sześć, dobra. Łucznik jako cztery. Czy ma sześć? Ja mam cztery. Hmm. No trochę za...
Kurde. To są mocne, nie chciałbym ich tutaj wystawiać. Dobra, wystawię to. Ruch przeciwnika. Ja mam jedenaście. On ma czternaście. No dobra. Um. Wystawmy to. Kurde. Teraz się robi badziew, bo obniżę jego i obniżę swoje. W tym rzecz, że tutaj jest problem z tym. Tu mamy porówno. A tamte są silne i nie chcę tego używać. Hmm. Spróbujmy. Tu? Ciąg- ciągle jest lepszy. Zobaczymy, co teraz zrobi. Okej. Okay. E... Pas. Mój ruch. <laughs> Mogę to przegrać w sumie, ale dobra. Też pasuje. Wygrałem tę rundę. Ale mam tylko trzy karty. I tą, która obniży... No dobra, cztery. Tą, która obniży tą wartość tego, więc no tutaj jest słabo. Dobra, stawiamy tą. Stawię łucznika. Postawmy to. Nie mam nic innego. Rzucił osłabienie przez deszcz. Ja mam dwa karty i on... Ja mam dwie karty i on ma dwie karty. Hmm. Spasuje. Niech to wygra. Musi wyłożyć jedną kartę, żeby wygrać. A, nie musiał. Ładnie. Załatwił mnie. Zobaczymy, co ma teraz. Aha. Taką, czyli osłabia moich łuczników. I, i spasował. Okej. To myślę, że już to wygrałem. Nawet jak ustawię to w taki sposób. Bo on ma pas. Wygrałem tą rundę, jest zwycięstwo, proszę państwa. Zrobiłem to w ekscytujący i zarazem genialny sposób. Albo i nie. Może ktoś zna lepsze sposoby na wygranie tego. Dobra. Czasami lepiej jest właśnie spasować, zachować karty, by zagrać nimi później. No i właśnie to zastosowałem tutaj.
Nie użyłem tam efektów specjalnych, też można to akurat... Można zdobyć silniejsze karty, wypełniając niektóre zadania no, lub nabywając je u kupców. I mamy podsumowanie na koniec. siedemnaście do trzech, trzy, trzy do dwóch i jeden do zera. Pierwsza runda ładny wynik, a potem takie jakieś lipne.
Proszę, proszę, masz smykałkę do tej gry.
Ja mam zawsze smykałkę do strategii.
Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki.
Kurde, ale nazwę tej gry mogli trochę lepszą wymyślić. Może Hearthstone? To by była fajna nazwa do tej gry. E, dobra, dowiedziałem się, co miałem się dowiedzieć. Wychodzimy.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
E, trzymała się za usta, bo ich obije, czy...
Nic wam nie zrobiłem, uspokój się.
Racja, nic nie zrobiłeś.
Już z gusłami zaczyna skurwysyn. Na niego!
Ech. A chciałem podobrać. Mroczki? Nie, bo to używał czarów na nich, no bez przesady. Nieźle się blokuje koleś.
Miło było poznać.
Eee, dobra, przynajmniej jeden się ostał. Nic panu nie jest. Pan nie ucierpiał w tej walce.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Może trzeba było wybrać inną odpowiedź, ale jednak chciałem to przejść tak e,
A że ten coś ma taki, co mu rachcie łeb ukręci.
bez walki, można tak powiedzieć. Ale się nie udało. Pamiętaj jednak, aby często zapisywać swoje postępy w grze. Jeżeli grasz na zbyt trudnym poziomie trudności, możesz zginąć zbyt wiele razy i ten zapis naprawdę się będzie przydawał.
Uuu.
A, nie nacisnąłem spacji, tylko escape, ale chyba to nie ma żadnego znaczenia.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał. I co wtedy zrobili? No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli. Ponoć go cichaczem
Odmieniec.
Aha, czyli tak, e, zginęło dziecko, znaleźli Wiedźmina, więc go zabili.
Szukasz kłopotów?
A potem się okazało, że to utopiec zabił to dziecko, a Wiedźmin zabił utopca. Tylko trochę za późno, ale Wiedźmina już nie zdążyli poskładać. Fajne historie tutaj są opowiadane, naprawdę. Dobra, jedziemy tak powoli, bo tutaj gdzieś były questy dodatkowe, o tam są.
Od teraz Derwan. D R W A N. Nie gość.
Wolniej.
Jak to? Przecież wiem, jak ci dali na postrzyżyny. Co to w ogóle za imię Derwan?
Teraz wolniej.
Nilfgaardzkie. Moja babka była z Nazairu.
Derwa?
Takie buty.
Fajne imię ma.
Mości Derwan. Niech was złote słońce prowadzi.
O kurde.
Z dala od mojego obejścia.
Kliknąłem przycisk i wypiłem wodę.
Mm. Dobry, dobry.
Dobre, dobre. Eee, możecie się spodziewać, że ja tutaj na koniu to będę mało jeździł. W sumie to idę tu zobaczyć, czy da się wejść w ogóle do tego domu. No, jak najbardziej da się. <laughs> Eksploracja pełną paru już na samym początku, kurde.
Czego chcecie?
Łażę i, i sprawdzam, czy tutaj gdzieś nie ma czegoś do zabrania. Wszystko ważne. No jak za darmo leży i nikt się nie bulwersuje za to, że można zabrać jakąś książkę. Co prawda nie powinno się tak robić, ale w grze można. I myślę, że czasami nawet warto. To zaraz, czy ja przy tym kredensie wcześniej nie byłem i nie zbierałem rzeczy? Może to z innej półki po prostu było. No dobra, i właśnie tak wyszedłem, popatrzyłem i pozbierałem kilka fajnych rzeczy.
Ejże!
One się mogą potem przydać, bo będzie można je sprzedać albo coś.
Odmieniec.
E, w tej wiosce i tak długo nie zabawię, a potem zapewne jak się z niej wyniosę, to mogę do niej nie wrócić. E, choć może i będzie się dało wrócić, ale tutaj się dzieje jedna taka scenka później, co mogę już zdradzić, że nie chcą nas w tej wiosce widzieć, więc warto tu zrobić co się da, póki się jest.
Bogi wysoko, cesarz daleko.
Bo nie wiem, czy da się wrócić, czy nie. Nie chciałbym po prostu tego przegapić.
Może wy byście nas od złego wybawili?
Ale bieganie z tym wciśniętym przyciskiem to strasznie siada na oczy.
Bogi wysoko, cesarz daleko. Skaranie boskie z tym gryfem. Tak? Dziki gon na niebie zawsze zwiastuje wojnę.
Ja zabiję tego gryfa tylko później.
Ty, nie podobasz mi się białowłosy.
Aha, okej. Fajnie wiedzieć.
Jakieś wieści z Wyzimy?
Ja tam swoje wiem, ale za czarnym się oddaję. Kurewka.
Nie podoba mi się jej. Bo mam białe włosy, tak? O, właśnie. Tutaj widać, że warto chodzić i zbierać, bo tu już znalazłem kilka rzeczy, które mogą się potem przydać do stworzenia czegoś innego. No i teraz nie wiem, co zrobić.
A, króle się biją, chłopi giną.
Bo ja tutaj chodzę, zbieram te różne pierdoły.
Wszystko będzie dobrze.
Z jednej strony chciałem, chciałbym wam tu pokazać mniej więcej, jak to wygląda na początku, a zrobię te questy tutaj wszystkie. Przeniosę się do innego miasta i odbiorę takiego innego questa ważnego. No ale z drugiej strony, jak ja mam tutaj łazić po tym całym terenie i zbierać te wszystkie pierdółki, badać domy, a jest ich tu trochę,
Ty, nie podobasz mi się białowłosy.
to nie wiem, czy jest warto, bo,
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
bo naprawdę to może potrwać godzinami, a takie przynudzanie chyba potrzebne nie jest. O, mamy kowala.
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
<laughs> Dobre. O, zimno mu było, to podpaliłem. Fajną odpowiedź na początku
Przykro mi.
udzielił.
Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
W tej grze naprawdę ważne są takie wszystkie rozmowy, które tutaj będą prowadzone. I warto tutaj połazić, pogadać, porobić wszystko.
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu.
<laughs> No tak.
Powodzenia!
E, mam kocie oczy, więc zobaczę wszystkie ślady i znajdę podpalacza, tak? No dobra, dzięki. Ech. Kocie oczy rozwiązują całe problemy.
Śliwek mnie chyba brzuch boli.
Wszystkie problemy tego świata. No dobra. Trzymajcie się. Cześć, papa. Pa.